Witam sobotnio i weekendowo. Jak sobota, no to bywalcy kanału już wiedzą, że mam taki cykl, na życzenie zresztą szanownej publiczności, który nazwałem Z mojej półki. I dzisiaj w tym cyklu chciałem pokazać książkę i opowiedzieć o książce i o kontekstach książki kolejnej. Może to kogoś zdziwi, tym razem jest to książka popularno-naukowa. Nazywa się The Will Power, Siła Woli, z podtytułem Dlaczego samokontrola jest drogą do sukcesu. Dobrze pamiętam? Tak, jest dlaczego samokontrola jest sekretem, tajemnicą sukcesu. No, książka jest amerykańska, w związku z czym trzeba było ją sprzedać, stąd taki podtytuł. Zresztą sprzedała się świetnie, bo jest tu napisane, że to jest bestseller New York Timesa, Penguin, dość znane wydawnictwo. Książka wyszła z 10 lat temu, to jest wydanie późniejsze, które ja przypadkiem sobie znalazłem kiedyś, jak jeszcze samoloty latały i ja tym samolotem z rodziną chyba na jakieś wakacje leciałem. W lotniskowym newsstandzie wypatrzyłem taką książkę z tym, to jest bardzo ważne, ten dzieciak sięgający po czekoladkę. Dzieciak sięgający po czekoladkę odnosi się do najważniejszej historii w tej książce. Zanim o tym jeszcze opowiem, to słówko o autorze. O autorach właściwie, bo autorów jest dwóch. Drugi się nazywa John Tierney, a John Tierney to jest tylko dziennikarz, to jest taki wyspecjalizowany popularyzator nauki. Natomiast Roy F. Baumeister to jest profesor psychologii, bardzo znany i uznany. Można się domyślić, że wszystko, co w tej książce jest, to Baumeister tę wiedzę przekazał i on o tym opowiedział, a Tierney tylko napisał. Baumeister sam tutaj opowiadał o swojej drodze życiowej, że zajął się czymś, co przez wiele lat psychologia odrzucała kompletnie. Nawet wręcz twierdziła, że tego nie ma. Wręcz nie używała pojęcia siła woli, tylko używała pojęcia motywacja. Badano motywację, a poza tym uważano, że człowiek w ogóle jest takim korkiem na fali. Teorie behawioralne wtedy głównie panowały, więc uważano, że nasze reakcje, nasze zachowania są tylko reakcjami na jakieś tam różne rzeczy. Była co prawda i psychologia humanistyczna, której emanacją był nieszczęsny doktor Spock, idiota skończony moim skromnym zdaniem, który uczył dzieci wychowywać bezstresowo, czyli wyłącznie akceptować, niczego od nich nie wymagać, w jakimś takim rousseau'skim przekonaniu, że dziecko jak dobry dzikus wszystko ma samo w sobie dobre i tylko aby mu nie przeszkadzać, to wyrośnie na dobrą istotę. No, potem były dzieci kwiaty i wiele dowodów, że niestety to <laughs> nie całkiem tak wygląda, jak się roiło Spockowi czy Gombrowiczowi naszemu, Piękna Albertynka, prawda, jak się człowieka odrze z konwenansów i konwencji. Ale dlaczego tę książkę wybrałem? Ona trafiła w moje przeżycia z dzieciństwa i w moje refleksy z dzieciństwa. Główna historia, która sprawiła, że Roy Baumeister zajął się właśnie tą dziedziną psychologii, uwierzył, że siła woli istnieje i zaczął ją badać. Główna historia, na której właściwie ta książka jest oparta, stąd ta okładka z dzieciakiem sięgającym po czekoladkę, to był eksperyment przeprowadzony wiele, wiele lat temu przez niejakiego Waltera Mischela, pisze się przez S i CH, gdyby chciał ktoś w wyszukiwarce sprawdzać, aby swą wiedzę pogłębić. I on w ogóle siły woli zresztą nie miał dotyczyć, miał dotyczyć zupełnie czego innego, nieważne czego, ważne jak ten eksperyment przebiegał. Otóż badacze wybrali sobie grupę dzieciaków, chyba poniżej 10 lat życia, i robili taki, każdemu z tych dzieci robili taki, jak to się dzisiaj mówi, challenge. Masz tutaj marshmallow tak zwane, czyli takie jakby ptasie mleczko bez polewy. Nie jest to smaczne, ale dzieci amerykańskie nie mają dostępu do pysznych naszych polskich słodyczy, więc lubią takie rozmaite słodkie gęboklejki. Więc masz tutaj marshmallow, a my sobie z paniem doktorem, z panią doktor wychodzimy i zostawimy cię na 15 minut tutaj w gabinecie. I jeżeli chcesz, to możesz tę czekoladkę zjeść, ale jeżeli jak wrócimy, ona tu dalej będzie na stole leżała nieruszona, to dostaniesz dwie takie. Po czym okrutni psycholodzy wychodzili. Oczywiście nigdzie nie uciekali, tylko zaraz wskakiwali za tak zwane weneckie lustro, stoper w łapę. No i teraz patrzą, co to biedne dziecko robi. No dzieci oczywiście jedno natychmiast się rzuciło i zećpało łakocia, drugie się kręciło, kombinowało 2 minuty, 5 minut, trzecie 10 minut, a czwarte rzeczywiście powstrzymało się i dostało potem, jak oni wrócili, dwa te łakocie. Gdzieś tam ten eksperyment wykonano, zapisano w archiwach uniwersytetu stosowne dane i zapomniano na tym o jakieś 30 lat, kiedy to córka pana Waltera Mischela, idąc w ślady ojca, też zajmując się psychologią, postanowiła odkopać ten eksperyment i zobaczyć, co stało się z tymi dziećmi. I co się okazało? Okazało się, że z matematyczną dokładnością, i pisze o tym Baumeister, to jest punkt wyjścia, potem to zresztą było rozwijane w kolejnych badaniach i ta matematyczna precyzja się powtórzyła. Te dzieciaki, które natychmiast zjadły czekoladkę, zostały życiowymi przegrywami. Jedno w drugie nie udało im się w życiu, są chore, nie mają udanych związków, rozwody, konflikty z prawem, z każdej roboty wylatują, nędza, bida, żyją na zasiłku w stanie głębokiej otyłości, kłopotów ze zdrowiem i tak dalej, i tak dalej. Te, które Zdołały wytrzymać 15 minut i zjadły czekoladkę dopiero po 15 minutach. Jeden z drugiego życiowy sukces. Wspaniała praca, uznanie zawodowe, szczęście rodzinne, doskonałe związki, no i tak dalej, i tak dalej. A te pośrednio różnie, ale też, prawda, dziecko, które wytrzymało 3 minuty, poradziło sobie w życiu dużo gorzej od tego dziecka, które wytrzymało 10 minut. No i to wszystko opisuję dalej. Baumeister dało asumpt do zrozumienia, że jest jednak ta tajemnicza siła, którą uznano cokolwiek pochopnie w psychologii za jakiś mit, konstrukt epoki wiktoriańskiej, w dodatku totalnie skompromitowany, bo o sile woli mówiło się w latach 30., to była szajba kompletna, silny przywódca z siłą woli, wola, wodza. U nas też zresztą Piłsudski z tą siłą woli, no ale wszystkie te nietzscheańskie klimaty, Leni Riefenstahl niefortunnie film o Hitlerze nazwała triumf woli, no więc słowo wola było w ogóle zakazane, ale okazuje się, że ona istnieje. Mało tego, ona nasze życie warunkuje. No i tu jest właśnie pytanie, warunkuje czy nie warunkuje, bo że jest, to zostało naukowo udowodnione. Natomiast czy siła woli jest czymś, co tkwi w człowieku, tak jak talent do gry na skrzypcach? I można oczywiście każdego poddać tresurze i na tych skrzypkach go uczyć skrzypieć, ale wiadomo, że większość nie będzie dobrymi muzykami. Trzeba to w sobie mieć. Czy to jest taki wrodzony talent, czy też jest to coś, co można wyćwiczyć, tak jak się ćwiczy siłę mięśni. Jak się popakuje na siłowni, to te mięśnie wyrosną, stwardnieją i człowiek będzie sprawniejszy fizycznie, choć oczywiście i tutaj są tacy, którzy mają talent i wyrosną na wybitnych sportowców, a inni będą tylko po prostu fizycznie sprawni. Bliższe mi jest to drugie pojęcie. Myślę, że jest to jakiś talent wrodzony, który trzeba w sobie po prostu rozwijać. To znaczy, no, skrzypce są może złym przykładem, ale powiedzmy jak z gitarą. Każdy zagra na gitarze, jedni będą grać bardzo dobrze, inni będą tam sobie brzdąkać przy ognisku, ale jeżeli się to będzie ćwiczyć, to będzie ok. Jeżeli się ćwiczy siłę woli, będzie ok. Wyjaśniam, dlaczego ta książka <laughs> zrobiła na mnie wrażenie, dlaczego ją Państwu pokazuję i to tak wysoko, bo jako drugą pozycję w moim sobotnim cyklu. Otóż mój świętej pamięci tata urządzał mi właśnie takie czekoladkowe wyzwania. W czasach PRL-u słodycze występowały w moim dzieciństwie dużo rzadziej niż dzisiaj. Nie było to towarem, którego było pod dostatkiem. Zresztą niczego nie było pod dostatkiem, może poza czerwonymi transparentami z różnymi budującymi hasłami. Spytajcie towarzysza Czarzastego, on te hasła pewnie wtedy pisał, to powinien wam jeszcze o tym poopowiadać. Więc taką czekoladkę, kiedy dostawałem, to zawsze takie wyzwanie ze strony taty temu towarzyszyło: a powstrzymasz się, żeby zjeść ją na przykład za godzinę albo dopiero jutro. A ponieważ ja bardzo swojego tatę kochałem i chciałem zasłużyć na jego podziw, no to wytrzymywałem. Nikomu nic nie chcę narzucać, ale wydaje mi się, że kiedy przyszła taka pora, że trzeba było bardzo radykalnie swój tryb życia zmienić, bo cukier przeskoczył wartość 300 i bardzo groźnie to okazało się wyglądać, to myślę, że te czekoladkowe wyzwania mojego taty się opłaciły i w ogóle mam wrażenie, że się w życiu opłaciły. No ale oczywiście w tej książce jest nie tylko o czekoladkach, w tej książce jest w ogóle mnóstwo bardzo ciekawych eksperymentów psychologicznych opisanych, które wiele nam mówią i potrafią zrozumieć świat, w którym się poruszamy. Na przykład mój ulubiony eksperyment o gorylu, o którym opowiadałem wielokrotnie i raz jeszcze opowiem, bo po prostu trzeba to wiedzieć. Tak, psychologowie nakręcili filmik, na którym kilku facetów w białych gaciach podaje kilku facetom w czerwonym gaciach piłkę, to znaczy grają w tę piłkę, kilku takich, kilku takich, a badanego sadzano, kazano mu obejrzeć ten krótki filmik i powiedzieć, ile razy mają piłkę ci w białych gatkach, ile razy mają piłkę ci w czerwonych gatkach. Po obejrzeniu filmu pytano, no i co, jak było? No ci mieli tyle razy, ci mieli tyle razy. Dobrze, a i co robił goryl? Słucham? No co robił goryl? Jaki goryl? Nie zauważyłeś goryla? Nie. No to obejrzyjmy ten film teraz jeszcze raz, ale też nie patrz na piłkę, tylko patrz na film po całości. I okazuje się, że w 15 sekundzie filmu wbiegał przed kamerę facet przebrany za goryla, który się wypinał, czochrał, bekał, robił rozmaite rzeczy jako to goryl, żeby tylko zwrócić na siebie uwagę. I co? Nie większość, nie prawie wszyscy, tylko wszyscy, 100% badanych tego goryla nie spostrzegało za pierwszym razem, bo powiedziano im, żeby się skupili na piłce, w związku z czym, mimo że goryl królował w kadrze i zdawałoby się, że właśnie on powinien przykuwać uwagę, to człowiek oglądał cały film i w ogóle nie widział, że tam jest goryl. No przecież ten eksperyment wyjaśnia, co to są media, do czego służą te wszystkie Facebooki i Twittery, inne, <laughs> YouTube też, dzień dobry, inne narzędzia komunikacji, po co są wszelkiego rodzaju narzędzia PR-owskie. No właśnie o to chodzi, żeby nas prowadzić od drzewa do drzewa i pokazywać bardzo szczegóły i gałązki z taką uwagą, żeby nikt nie zauważył, że te drzewa tworzą las i że w ogóle jesteśmy w lesie. Jeszcze o jednym innym eksperymencie tutaj opisałem. Właściwie nie był to eksperyment, to było badanie statystyczne wykonane przez naukowców amerykańskich i izraelskich na podstawie materiału sądowego. Mianowicie rozpatrywano takie oto taki rodzaj wyroków, który jest łatwy do statystycznego sprawdzenia, bo tam było zawsze albo tak, albo nie. Chodziło o sądy, które konkretnie odpowiadały na podania więźniów o jakieś tam wcześniejsze warunkowe zwolnienie. I okazało się, że jest znów użyte określenia bardzo ścisła matematyczna korelacja. Ci, którzy zaczynali inaczej, ten sam zespół sędziowski, proszę sobie wyobrazić tak, siadają sędziowie po śniadaniu najedzeni, wydają te wyroki do przerwy obiadowej, jest przerwa obiadowa, siadają znowu, wydają je do końca dnia pracy. I co się okazuje? Jak są najedzeni, 80% wypadków zgodności przyjęcia tych argumentów tego skazanego i wydają wyrok dla niego życzliwy. Potem w miarę jak głodnieją robi się pół na pół, a potem już jak są przed przerwą lunchową, to już 80% wniosków odwalają. Po czym idą, <laughs> najadają się, humory im się poprawiają, przychodzą i znowu 80% wniosków na tak, potem powoli coraz mniej i mniej w miarę jak głodnieją, przed wyjściem z roboty 20% już tylko na tak. Czyli twój los złożony w rękach sędziów, którzy oczywiście zaprzysięgaliby się przecież, że prawo, że oni każdą sprawę starannie rozpatrują. Guzik. Jeśli ktoś pamięta taki film 12 gniewnych ludzi, gdzie widać jak tam o mały włos gościa nie skazali, a potem czysty przypadek i upór jednego z nich spowodował, że jednak dopiero doszli do wniosku, że facet był niewinny. Film był naciągany, nieważne, nie o to chodzi, prawidłowość została uchwycona. Tak, okazuje się, że choćby ludzie, którzy na pewno jak ci sędziowie w życiu by, nie to, że się nie przyznali, do głowy by im nie przyszło, że ma na ich decyzję wpływ to, czy mają dobry humor, bo są akurat najedzeni, czy gorsi, bo organizm tam ich szturcha, że głód już od razu wsadźmy tego gościa do pierdla, idźmy coś zjeść, prawda? I nie przyznaliby się, ale tak działają. Ale nie tylko oni tak działają. My tak działamy. Ten eksperyment jest tutaj przytoczony dlatego, że jednym z praktycznych wątków badania siły woli jest to, że na przykład tej siły woli mamy znacznie więcej wtedy, kiedy jesteśmy najedzeni. Jakiś zbiornik w organizmie jest. Tej siły woli mamy też więcej, kiedy ją, czy inaczej, ona jest tak jakby był jakiś zbiorniczek, który się odnawia od czasu do czasu, ale nie tak znowu szybko. Jeżeli na przykład chcemy osiągnąć kilka celów naraz, no to z reguły nam się nie udaje. Jeżeli się skupimy na jednym, to z reguły się udaje. Nie należy robić wielkiej listy postanowień noworocznych, bo zawsze będzie to guzik jeden wielki. Należy zrobić sobie jedno postanowienie noworoczne, ale rzeczywiście się na nim skupić. W ten sposób od teorii, bo to jest książka głównie o teorii, dlatego jest dużo ciekawsza, przeszedłem do spraw praktycznych, które są potem w rozmaitych poradnikach psychologicznych rozbierane, ale tym już Państwu nie będę głowy zawracał. Polecam serdecznie książkę Siła Woli.
Nie wiem, czy została na polski przetłumaczona, myślę, że chyba tak, a jeżeli nie, no to polecam nauczyć się na tyle języka, żeby takie książki móc czytać, bo ona ogromnie otwiera oczy na świat, pozwala nam zrozumieć to, dlaczego ludzie się tak, a nie inaczej zachowują, dlaczego dostają małpę od czasu do czasu, dlaczego tak łatwo, cynicznie różni manipulatorzy się nimi posługują, dlaczego histeria rządzi naszym życiem, a nie myślenie, a nie merytoryczne sprawy, dlaczego zła wola, a nie dobra wola, no i dlaczego słabość, a nie silna wola. Ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć. W świecie, w którym ja wyrastałem, w którym mój świętej pamięci tata mi robił czekoladkowe wyzwania, być może siłę woli przeceniano. Być może wtedy wierzono, że za bardzo wierzono w to, że człowiek sam może wszystkim posterować. Mówiono mu weź się w garść i uważano, że wzięcie się w garść to jest recepta na wszystko. No, pewnie jak ktoś ma depresję endemiczną, to mówienie mu weź się w garść jest żałosne, to wiemy już dzisiaj. Pewnie jak ktoś jest uzależniony, to rzeczywiście uzależniony jest nie tylko dlatego, że brak mu silnej woli, jak się za moich czasów uważało, ale że coś tam w organizmie, jakieś chemikalia mu bardzo przeszkadzają i terapia w takich wypadkach co najmniej nie jest złym pomysłem. Tak, ale dzisiaj świat poszedł w drugą stronę i dzisiaj w ogóle uważa się, że jak człowiek ma na coś ochotę, no to po prostu musi. Jak przychodzi ktoś z chorobliwą otyłością do lekarza, przynajmniej w Ameryce, ale w Polsce już chyba też tak jest, i mówi, że no taki jest, bo jest, to lekarz mu nie powie, słuchaj stary, po prostu musisz się zebrać w sobie i jeść mniej, bo jakbyś jadł 4 wielkie pizze na każdy posiłek, to nigdy nie schudniesz, nie ma takich pigułek. Dzisiaj nas nauczono, że na wszystko są pigułki. Cóż, anegdota z mojego życia, którą fanowie znają, kiedy z tą nieszczęsną cukrzycą trafiłem do lekarza, to też lekarz mi nie powiedział, niech pan zacznie mniej jeść. Ja sam z siebie zacząłem mniej jeść, zrzuciłem te 30 kilo, bardzo mi się wyniki poprawiły, a potem pytam lekarza, no dlaczego pan nic mi nie powiedział? Mało tego, tutaj dostałem jakieś ulotki, a w nich jest napisane, że to nic, że masz cukrzycę, jak chcesz na przykład zjeść ciasteczko, to i zjedz ciasteczko, tylko daj sobie większą szpilę z insuliną, oblicz to i będzie super. No, pytam tego lekarza, dlaczego on mówi, proszę pana, tak nas uczą, żeby tego nie robić, bo jak się powie na przykład pacjentowi, że musi zmienić nawyki żywieniowe, to on i tak nie zmieni, bo nie ma tyle siły woli, a tylko się będzie stresował, a stres jest dzisiaj potępiany. Więc to jest chore. Świat jest inny, świat jest gdzie indziej, świat jest w dużym stopniu tutaj. Nie jest tak, że nie wolno człowieka stresować, przeciwnie, trochę stresu w życiu jest potrzebne, bo bez tego się nic nie osiągnie. Nie jest tak, że człowiek nic nie może, bo jak korek na fali, gdzie go ta fala popchnie, tam na fali rozmaitych swoich zachceń i bodźców zewnętrznych. Nie, mamy nad tym władzę, możemy nad tym zapanować lepiej czy gorzej, ale to ty, drogi czytelniku, widzu, słuchaczu mój, każdy z nas ma sobie być sterem i panować przynajmniej nad sobą samym. Jeżeli panuje nad sobą samym, to i nad otoczeniem zapanuje, ale to już jest temat na inną zupełnie rozmowę. Zostawiam Państwa z tą myślą na weekend, by zastanowić się nad tymi trybikami, które naszą duszą steruje. Roy Baumeister i John Tierney, Siła Woli. Bardzo serdecznie polecam tę książkę.